Cześć, witam na kanale infouprawa. Uprawa warzyw idzie naprawdę dosyć dobrze. Papryka świetnie rośnie, tutaj mo-, mo-, możecie sobie ją zobaczyć. Mam tych papryk z czterdzieści czy ileś, dużo. Również bardzo dobrze idzie uprawa pomidorów, arbuzów, dyni i tak dalej. Jednak mam złe przeczucia. I tutaj właśnie chciałem Wam pok- pokazać, chodzi mi właśnie o deszcz. Chociaż w sumie nie tylko chodzi mi o deszcz. Zobaczcie sobie. Tutaj mamy sobie arbuza. Jeden arbuz, drugi, trzeci, czwarty. No i tamtych jest załóżmy, nie wiem, z kilkanaście tych, tych sztuk na tym polu. Tam mamy dynię. No i mam mnóstwo różnych warzyw. Jednak chodzi mi o to, bo nie chcę się teraz też roz-, rozgadywać, żeby trochę się tak jakby pożalić, ale trochę Wam też powiedzieć, co według mnie jest duże prawdopodobieństwo, że nastąpi. Jaką mamy teraz pogodę? Teraz mamy bardzo dużo deszczu, przynajmniej u mnie, no ale też pe-, pewnie w sporej części Polski. Jest bardzo dużo deszczu, co no z jednej strony deszcz jest potrzebny, ale z drugiej on sprawia, że jest większe prawdopodobieństwo chorób grzybowych. Tutaj mamy też bardzo dziwne temperatury. Jakoś te temperatury są dziwne, niespotykane, a przynajmniej nie przypominam sobie, żeby było tak w o-, w ostatnich latach. Mamy sierpień. Jest sierpień, a tutaj według prognoz załóżmy ma być dziewięć stopni w nocy, teraz było, nie wiem, dziesięć, jedenaście, przecież to jest bardzo mało. Sierpień, lato, a tu takie temperatury. Bardzo duże skoki tempe-, temperatur. Mamy tydzień, gdzie jest upał, a później mamy taki, że mamy dwadzieścia, załóżmy dwadzieścia stopni, dwadzieścia dwa w dzień, jedenaście, dziesięć, dziewięć stopni w nocy. Przecież to jest, to jest no coś niespotykanego, więc przeczuwam, przeczuwam, że może być bardzo ciężko z różnymi uprawami, w szczególności uprawy warzyw dyniowatych, jak również, e, pomidorów, papryk i tym podobnych, ziemniak, bakłażan. E, chodzi mi o to, że to te warzywa lubią, e, jednak ciepło, jak również nie aż tak dużo deszczu. A, a teraz no choćby, e, wys-, wystąpił, e, mączniak prawdziwy, jego jest, e, coraz więcej. On u mnie wyszedł tutaj na tym polu na cukinii, no bo to jest pole nowe, no i jakoś tak, y, wyszło, to jest troszeczkę też więcej, y, cienia. Ten mączniak już wystąpił, wystąpił też na dyni. U wielu z Was już padły ogórki. Y, Część, części osób też już padają pomidory. U mnie jeszcze nie, ale coś czuję, że, że właśnie taki, takie coś nadejdzie w najbliższym czasie, że może być, że jest, no, no jest duże prawdopodobieństwo, y, chorób. No i jak się tutaj uchronić? Ciężko jest się przed tym wszystkim chronić. Przestrzegam jedynie przed tym, żebyście, jeśli macie tunel, jeśli macie szklarnię, żebyście tego nie zamykali, bo to jest, y, prawie że pewne wystąpienie chorób. Nie zamykajcie swojej, swojej szklarni, swojego tunelu, nawet jak będzie, wie-, wiecie, te dziewięć stopni w nocy, dziesięć, osiem. Nie zamykajcie, bo to może właśnie, Z dużym prawdopodobieństwem sprawi, że te pomidory, czy, to, czy coś innego, co tam się znaj- znajduje, szybko Wam padnie. No też nie ma sensu przy, przykrywać, bo to też zwiększy prawdopodobieństwo, że to Wam padnie. Jedyne, co by można było sobie zrobić, to dać ten daszek, tak nie wiem, z poliwęglanu czy coś na górę, tak żeby ta y, woda nie padała, troszkę było też cieplej, ale no kto to będzie robił? Więc de facto no, mamy, mamy duży problem wszyscy, bo mm, to też nie chodzi o te warzywa tylko, ale wiecie, załóżmy marchewka, burak, to bardzo szybko może pójść w kwiat. W sensie, że macie chłodne noce, ciepły dzień, no to szybko pójdzie w kwiat, przynajmniej może pójść spora część. Jedynym rozwiązaniem, jeśli chodzi o choroby grzybowe, to jest oprysk, ale tutaj nie chcę nikogo namawiać, każdy sobie może, każdy sam decyduje za siebie, czy chcecie pryskać. Najwrażliwsze warzywa to są warzywa dyniowate, jak również warzywa psiankowate, dyniowate, czyli wiecie, dynia, arbuz, ogórek, patison, no i tak dalej. Psiankowate, czyli pomidor, papryka, bakłażan i tak dalej. Więc to już wasza decyzja. Też nie chcę, wiecie, tutaj mówić ciągle o opryskach, że to, to polecam i tak dalej. No, z naturalnych to dosyć dobrym jest środek Polyversum, ale też nie na wszystkie choroby, na część chorób on jest dobry. Drożdże też mogą być, ale bardzo często używane. No i jest wiele różnych środków chemicznych, ekologicznych też część. No warto właśnie się nad tym zastanowić, jak również warto się zastanowić nad pewną rzeczą, że no, bądź co bądź wiele warzyw już wydało dosyć do, dobre plony. Więc warto się zastanowić nad tym, czy robić coś w tym kierunku, czy nie. Na przykład, nie wiem, z ogórkami. No tutaj mam, no ładne jeszcze są krzaki, wszystko jest ok. Uprawa naprawdę idzie bardzo dobrze. Te plony są bardzo, ale to bardzo duże. Tutaj jestem bardzo zadowolony. No i co? Pozwolić im paść? Może i tak. Może ten grzyb nie przyjdzie tak szybko. Wiecie, u mnie wcześniej był ten jeden oprysk zapobiegawczy, o czym Was informowałem. Wiecie, no w każdym przypadku warto się zastanowić, czy chcecie jeszcze, nie wiem, czymś prysnąć, czy nie chcecie. Też usuwanie chorych liści spowalnia choro- chorobę, czy to chorobę zarazy, czy to mączniaka i tak dalej. No jednak i tak nieuchronne przyjdzie. Tak czy siak w sumie to przyjdzie, bo ten z ogórkami one i, i, i tak padną, i tak, no ale padną później. Więc tutaj już wasza decyzja, warto właśnie na to spojrzeć, czy, yy, czy zebraliśmy już dużo, jeśli tak, to może warto już odpuścić, bo mamy wystarczająco zbiorów.
No ale to każdego indywidualna decyzja. Ja tylko tutaj chciałem się pożalić troszkę, bo mnie to bardzo smuci taka sytuacja, że człowiek tak się starał cały czas, wiecie, cały czas się, się człowiek stara, to fajnie rośnie ten, a tu nagle, a tu nagle, wiecie, pogoda jest taka, że ciągle mi tu pada, te noce są chłodne, ten wzrost podczas chłodnych nocy też jest zatrzymany w jakiejś części, przy niektórych warzywach jest spowolniony, jest no, mniejsze produkowanie plonów. Ach, powiem Wam, że nie jest teraz łatwo i nie będzie łatwo, to jest ciężki okres. Było fajnie, wszystko rosło przynajmniej u mnie dobrze, jeśli chodzi o warzywa dyniowate, te pomidory i, i, i tak dalej. Czy tak będzie dalej? Jestem y, troszeczkę pesymistycznie nastawiony. No i ta, tak jak mówię, no taki y, byle jaki filmik, ale musiałem się Wam tym y, wyżalić, że no jest mi trochę przykro, jeśli właśnie o to chodzi, że, że praca może pójść na marne przez to, znaczy na marne, no może nie na marne, bo już mnóstwo plonów się pozbierało, ale że wiecie, wszystko idzie dobrze, a tu nagle pyk i koniec. I nie ma. Ech, zobaczymy, jak to dalej będzie rosło. Przepraszam, że Wam tak zająłem czas. Chciałem właśnie no trochę Wam się pożalić i też przestrzec przed tym, że teraz jest i będzie mnóstwo chorób grzybowych. O szkodnikach już nie wspominam, bo to też wszystko, wszystko jest i będzie. Nie wspominam, wiecie, o mszycach, o przędziorkach, o różnych innych szkodnikach. Na tym chyba zakończę ten filmik. Napiszcie, jakie są Wasze odczucia, czy uważacie, że, że to padnie szybko, czy jeszcze jednak się pocieszymy troszkę tymi warzywami. Jest ciężko, zobaczymy, jak będzie. No, dziękuję Wam bardzo za uwagę, zachęcam do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Teraz jest bardzo dobra promocja na e-booka na stronie infouprawa kropka p l. Zachęcam i pozdrawiam.